Witam serdecznie na moim kanale, jestem Lidka i jeżeli jesteście zauroczeni, zakochani w roślinach po uszy jak ja, zapraszam do oglądania. Moi drodzy, otworzymy sobie wspólnie paczkę z nowymi roślinami. Tydzień temu w sklepie Tomaszewski była promocja minus 15% na rośliny nieprzecenione. Promocja obowiązywała tylko i wyłącznie zakupów online, więc takiegoż zakupu dokonałam. Wybrałam odbiór osobisty, ponieważ nie chciałam płacić za przesyłkę, tym bardziej, że Tomaszewski jest mniej więcej po drodze do pracy mojego męża, więc zaangażowałam go i odebrał mi paczkę. Unboxing tak naprawdę nagrałam wcześniej, więc zaraz przejdziemy do kolejnego etapu filmu. Teraz jest dogrywka, jak na prawdziwą produkcję filmową przystało. Dogrywam wstęp i zakończenie. No nie chciałam czekać, bo zamówienie dokonałam w sobotę tydzień temu, teraz jest sobota, czyli cały tydzień. Paczkę mąż odebrał w środę, ponieważ wcześniej nie było możliwości, nie było czasu. I w środę zrobiłam unboxing, teraz robię dogrywkę wstępu. Chyba zaczynam się powtarzać i cały czas gadam to samo, ale po prostu tak z Wami chcę mieć kontakt, że po prostu mówię i w sumie chyba przejdziemy już dalej. Zapraszam do unboxingu. W takiej formie otrzymałam swoje zamówienie. W zasadzie otrzymał je mój mąż, ponieważ wysłałam go do sklepu, żeby odebrał moje zamówienie. I sam powiedział, że jak zobaczył, jak przyniesie mu tą paczkę, to był zaskoczony, że w takiej ładnej formie pakują rośliny. Każda roślinka jest zapakowana w osobny papier. Tutaj mamy dodatkową naklejkę. Jest tutaj napisane kwitniemy już 100 lat. Bardzo mi się podoba to hasło. Dodatkowo jest to wszystko umieszczone w kartonie. Karton ma tutaj otwory, także bez problemu możemy chwycić. Nawet jakbyśmy przyjechali do sklepu komunikacją, no to jest bardzo duże ułatwienie, żeby chwycić taki karton i wrócić z powrotem do domu. Tutaj mamy nie rzucać, jakby ktoś inny niż my odbierali zamówienie, więc żeby komuś nie przyszło do głowy rzucać tym kartonem, no to mamy czerwoną naklejkę nie rzucać. I dodatkowo po drugiej stronie jest to samo nie rzucać i tutaj jest przyklejona kartka z kodem, kiedy została data zamówienia, odbiór, a sposób wysyłki, czyli odbiór osobisty, odbiorca i w zasadzie data wystawienia. Jak idziemy do sklepu i sami wybieramy roślinę, no to wiadomo, że wybierzemy sobie według nas najładniejszą sadzonkę. Jak zamawiamy online, to jesteśmy zdani na wybór osoby, która nam to pakuje, a wiadomo, że po prostu będą brać pierwsze z brzegu rośliny i w sumie jestem ciekawa, jak to wszystko wygląda przez zamówienie online. Jak widzicie, Sposób pakowania ułatwia nam wyjęcie rośliny, również na pewno ułatwia osobie, która pakuje daną roślinę, żeby je wsadzić do kartonu. Wejmę najpierw jedną roślinę i zobaczę, czy to wszystko widać i widać. Tymi naklejkami kwitniemy już 100 lat. To jest sposób do przymocowania papieru, nie zwykłą taśmą przeźroczystą, tak jak to zazwyczaj jest, tylko po prostu takimi naklejkami przyklejane są te kartoniki, no papier, przyklejany jest ten papier, więc no naprawdę no super, perfekcja w detalu, ekstra. Z tyłu nic nie mamy. To jest zakończone taśmą papierową dodatkowo, czyli eko. No naprawdę bardzo, bardzo jestem miło zaskoczona, bo myślałam, ja widziałam tylko tą górną część i myślałam, że po prostu tak nakleili, że no wiecie, jakby taka wizytówka. Więc no na plus, że tak w takich detalach jest to wszystko dopracowane. Dzięki temu, że to jest taśma papierowa, to bardzo fajnie można to wszystko odkleić. I tak na haczyku, tak myślałam, że to będzie na haczyku i o, ho, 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 ho. Ja już widzę, ja już wiem. Myślałam, że to jest ta druga roślina, bo widzicie, że tutaj przebija zielone, zielone coś, a tutaj no aż muszę sprawdzić, czy jest dobry kadr, żebyście to wszystko widzieli. Trochę ją przybliżę i patrzcie, co się dzieje. Odklejam. Patrz, odklejam, odklejam. No tutaj to po prostu chcę już to wszystko odpakować, więc to się przerwało. Patrzcie, tada. Normalnie zapakowane jak <laughs> kwiaty. To jest taki no, neonowy kolor. Piękne, piękne Epipremnum Enjoy. No cudna sadzonka. Dodatkowo zawinięte to jest gumką recepturką. Nie znowu taśmą przeźroczystą. Gumka recepturka. W taki ładny papier, żeby się od spodu nic nie wysypało. To w zasadzie, no w zasadzie jakby był tylko w tam, ja myślałam, że tylko w tamten papier będzie to zawinięte, a tutaj jeszcze dodatkowo mamy coś takiego. No patrzcie, no jestem w szoku. Jestem ciekawa, bo ja nie wiem, jak zamówienie online takie z wysyłką, no ale jeżeli w zamówieniu z odbiorem osobistym coś takiego dostajemy, No to na pewno zamówienie online też będzie bardzo no, estetycznie zapakowane. Patrzcie. Jest po prostu cudna, cudna roślina. O, jestem zachwycona. No, jestem zachwycona. Po pierwsze, sposób pakowania, w zasadzie to, no, sposób pakowania to też jest, świadczy o tym, jak dany sklep, jaki stosunek ma do klienta, do roślin oczywiście też. Ja tutaj podkładam to fluo, bo chcę to odłożyć na podłogę i zajmę się drugą rośliną. Przy drugiej roślinie znalazłam taką oto karteczkę. Dziękujemy za zaufanie. No nawet nie dziękujemy za zakupy, tylko dziękujemy za zaufanie. No ja to kupuję, mnie takie drobne niuanse naprawdę ujmują, jak właśnie taka karteczka ładnie przyklejona zamiast taśmy, dodatkowe naklejki, co wiadomo, że te naklejki no, są droższe niż taśma przeźroczysta, a cenowo te rośliny nie są droższe niż w innych marketach czy sklepach, no bo to nie można powiedzieć, że to Tomaszewskie to jest market, bo to nie jest market. Otwieram. Tutaj już chcę trochę szybciej to wszystko otworzyć, ale sytuacja jest ta sama. Taśma papierowa, która fajnie odchodzi. Wiem, jaka to roślina, ale i tak jestem <laughs> bardzo ciekawa. No i otwieramy. Tadam! To jeszcze nie koniec odpakowania. Mamy gumkę, recepturkę i piękny filodendron Brazil. Przepiękna sadzonka.
Jestem mega zadowolona. I dodatkowo, tak jak mówiłam, jak idziemy do sklepu, to wiadomo, że to my wybieramy najładniejszą sadzonkę dla nas, a tutaj wiadomo, że osoba, która pakowała, no bierze to, co jest na wierzchu z brzegu. Nie będzie zaglądać w głąb, tylko bierze nam po kolei. Może kiedyś zrobię zamówienie online, ale z wysyłką, żeby sprawdzić, jak pakują, jak zabezpieczają rośliny przy wysyłce. No bo wiadomo, przy odbiorze osobistym to sprawa jest trochę ułatwiona, no bo pakuje można zapakować ładnie i tak i przekazać, a już jak jest wysyłka, to wiadomo, że też zdajemy się na delikatność kuriera, bo wiadomo, że kurier po prostu też musi swoją pracę zrobić i też nie będzie się pieścić z paczkami tak jak my się pieścimy, jak odbieramy osobiście swoje rośliny. No to wiadomo, że to jest inny sposób odbioru niż takie zamówienie z wysyłką. I tak się prezentują moje rośliny po tygodniu czasu. I tak jak mówiłam, 3 dni mniej więcej były zapakowane. Teraz no to środa, czwartek, 3 dni w sumie tak sobie stoją na półce i czekają, aż z nimi coś zrobię. Na początku chciałam je przesadzić, później pomyślałam, że nie będę przesadzać, poczekam do wiosny, ale w sumie teraz myślę, że chyba jednak je przesadzę, ponieważ chcę zrobić z nich kompozycję, a te doniczki, w których są, to mi nie pasują, wielkościowo mi nie pasują, bo są za duże do tego, co ja chcę wykombinować i co tak sobie umyśliłam i myślę, że to będzie fajne. Do tej kompozycji potrzebuję jeszcze jednej rośliny i zdradzę Wam, że już ją kupiłam zupełnie przez przypadek. Nie spodziewałam się, że zdobędę ją tak szybko. Odłożę, bo jest mi niewygodnie i będę tutaj trzymać swojego Enjoya, żeby była ładna kompozycja. Może z tej strony, bo tutaj jest dłuższy pęd. Zakup był w sumie planowany i nieplanowany. Planowałam kupić te pnącza, tak jak mówiłam w relacji z czego? Z festiwalu roślin. Chciałam kupić Enjoya i chciałam kupić Brazylia, tylko miałam zamiar kupić większe sadzonki, a nie było większych sadzonek, więc fajnie się złożyło, że była jeszcze dodatkowo promocja, że mogłam, że mógł to być odbiór osobisty również, więc no jeszcze tym bardziej na plus. No i cóż. I tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, bo ja z Wami oczywiście bardzo. Mam również nadzieję, że w kolejnym odcinku zobaczymy się w takim samym gronie, nawet i większym. Do zobaczenia niebawem. Pa!